Komisja Praw Człowieka ONZ w 1987 i 1999 roku wezwała do powszechnego uznania prawa do odmowy służby wojskowej przez wzgląd na sumienie. Pomimo to tylko 30 krajów na świecie uznaje to prawo. Dla przykładu w Niemczech to konstytucja zapewnia obywatelom możliwość odmowy. Jak jest w Polsce? Jak czytamy w Konstytucji w artykule 85, ustęp 3, osoba, której przekonania religijne lub przyjęte zasady moralne nie pozwalają na służbę wojskową, kierowana jest do odbycia obowiązkowej służby zastępczej. Młodsze pokolenia być może nie pamiętają, jak traktowane były osoby idące na obowiązkową służbę jeszcze kilkanaście lat temu. Zderzały się tam typowe sebiksy w dresach z na przykład osobami z liceum, które nie poszły na studia. Warto przypomnieć, że to nie były czasy, kiedy każdy mógł iść na studia. Takie osoby były rzecz jasna prześladowane. To zjawisko nazwano falą. Była to nieformalna hierarchia praktykująca sadystyczne i poniżające praktyki wobec najmłodszych osób przychodzących do rezerwy. Znane metody to na przykład szafa grająca. Wsadzali gościa do stalowej szafki, zamykali i kopali w tą szafkę. Inne to czyszczenie toalety szczoteczką do zębów, czy kopanie grobu na 1,5 metra, aby zakopać tam peta. Nie dziwi zatem fakt, że akceptacja wojska na tego typu zachowania zniechęcała młodych ludzi do służby. Ale zostawmy te prymitywne metody i działania, które ponoć miały skończyć się wraz ze zniesieniem obowiązkowej służby. Co roku rząd straszy powołaniami do wojska, ale tymi z przymusu. Za odmowę ma grozić minimum 3 lata więzienia. Ten stan idealnie pokazuje praktyka stosowana na Ukrainie. Z początkiem wojny, kiedy wielu podbuzowanych młodych zgłosiło się do walki z myślą, że w ciągu miesiąca przegonią wroga, nikt nie myślał, że dojdzie do praktyk stosowanych przez wojska nazistów. Niech przykładem będzie wpadnięcie wojska do siłowni, by wręczyć tam wezwania do wojska. Albo w biedniejszych miejscowościach, których władze nie dały wystarczającej łapówki, patrole obserwowały, gdzie tylko pali się światło wieczorem i sprawdzali, czy czasem nie ma tam mężczyzny. Nie wspominając o fakcie, gdzie zwykłe wyjście do sklepu może skończyć się na froncie. Oczywiście można odmówić i trafiasz do więzienia, jednak z relacji wielu osób da się słyszeć, że w więzieniu tak długo biją człowieka, aż sam zechce jechać walczyć. Pytam się, gdzie jest ONZ?
Gdzie te wszystkie górnolotne humanistyczne frazesy? Gdzie są rezolucje chroniące praw człowieka? I gdzie one były, kiedy w Wojsku Polskim, jak zwierzęta traktowano młodych ludzi? Dziś politycy chuchają i dmuchają na obywatela. Nie możesz skarcić dziecka. Nie możesz skarcić ucznia. Ale w przypadku odmowy brania udziału w grze zafundowanej przez polityków, jaką jest wojna, trafisz za kratki i tutaj już mają w dupie, jaki to będzie miało wpływ na twoją psychikę, na twoje zdrowie, na twoją rodzinę. I chcę, aby była jasność. Ta ustawa była przygotowana i miała być wprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość. A ponoć tak się nienawidzą. Szkoda, że krok po kroku wypełniają wspólny plan, a nas zasypują tematami zastępczymi.